Nazywają to średnią półką, jakby to był kompromis. Jakby to była przestrzeń między rezygnacją a marzeniem. Ale co jeśli to właśnie jest ten złoty środek? Gdzie wartość spotyka się z zachwytem? Gdzie blask kina nie musi zrujnować historii, która za nim stoi? Co jeśli nie trzeba wydawać więcej, żeby widzieć więcej? Bo właśnie teraz na ścianach naszych salonów toczy się cicha wojna. Nie chodzi już o rozdzielczość. Chodzi o to, co niewidzialne. Współczynnik kontrastu, strefy wygaszania, częstotliwość odświeżania, której nie do końca rozumiesz, ale jakoś czujesz za każdym razem, gdy zmieniasz scenę. I oni o tym wiedzą. Wiedzą, że jesteś przytłoczony. Za dużo skrótów. Za dużo pudełek, które twierdzą, że są lepsze. Za dużo technicznych terminów emocjonalnie oderwanych od cichych, kruchych chwil, dla których tak naprawdę oglądamy. Więc zatrzymajmy się. Uhonorujmy prawdziwy obiektyw. Niedzielny film z kimś, kogo kochasz. Bajka szumiąca w tle, gdy składasz pranie. Sposób, w jaki ciemna scena mieni się gwiazdami. I nawet twój pies lekko obraca głowę. To jest przestrzeń, w której te telewizory rywalizują. Specyfikacja dla graczy? Jasne. Formaty H D R? Oczywiście. Ale w istocie filtrujemy technologię przez pamięć. Przez nastrój. Przez czas spędzony razem. Dlatego telewizor ma znaczenie. To nie jest obiekt technologiczny. To emocjonalny mebel. I to jest rok, w którym robi się zaskakująco dobrze. Nawet gdy budżet zatrzymuje się na średniej półce. Chcesz odpowiedzi. Chcesz jasności. Nie gadki sprzedażowej. Nie liczb. Po prostu, który jest odpowiedni. Dlatego, jak naprawdę żyjesz. Więc zacznijmy. Ale najpierw mała prawda. Nikt ci tego nie mówi, ale zamieszanie jest celowe. Te firmy zarabiają, gdy się wahasz. Chcą twojej niepewności. Żebyś wybrał według logo, a nie według potrzeby. Ale nie tutaj. Zaczynamy od ciekawości. Nie od clickbaitu. Nie od szumu. Tylko światło i prawda i cicha porównanie. Oddychaj. Jesteś we właściwym miejscu. Każdego roku domy stają się mądrzejsze. Ale decyzje? Stają się trudniejsze. Bo więcej jasności często idzie w parze z większym rozmyciem. Wysoka częstotliwość odświeżania brzmi dobrze, dopóki nie wysysa wyrazistości z rzeczywistych kolorów. To jest paradoks. Więc odetnijmy szum. Oto najlepsze telewizory Smart cztery K średniej półki dwa tysiące dwudziesty piąty. Ocenione nie przez marketing, ale przez to, jak wygląda na nich prawdziwe życie. Pierwszy Xiaomi T V S Mini L E D pięćdziesiąt pięć.
Widzisz go, zanim jeszcze go zauważysz. Ta minimalistyczna cienka ramka, znikająca w każdym pomieszczeniu, do którego wchodzi. Za jej delikatną czarną krawędzią kryje się jedna z najlepszych decyzji, jakie możesz po cichu podjąć w tym roku. trzysta sześćdziesiąt osiem stref wygaszania. Panel Quantum Dot, który wdycha głębie w cienie. I jasność, która zachowuje spokój, nawet gdy słońce zalewa okno obok. Mówią dziesięć tysięcy nitów. To jest liczba, ale co to oznacza? To oznacza H D R, który wreszcie wydaje się jak światło dzienne, bez prześwietlania twojego spokoju. Ten Xiaomi nie tylko goni wyścig specyfikacji, szanuje obraz i delikatność detalu. Kolory są szerokie, prawdziwe. Jak świeża pościel albo dojrzała brzoskwinia na ekranie, nie laboratoryjne koła kolorów. A dla graczy? sto czterdzieści cztery herce, natywnie. Ale gdy gra potrzebuje więcej, sięga po cichu po dwieście czterdzieści herców przez Game Boost. Bez wykrzykiwania tego. FreeSync Premium, kompatybilny z G-Sync. Opóźnienie wejściowe tak niskie, żebyś je przegapił, gdybyśmy o tym nie wspomnieli. To piękna technologia ukryta w prostocie, kontrolowana przez ten interfejs Google T V, do którego pewnie już jesteś przyzwyczajony. Pilot z głosem, Bluetooth pięć dwa. I tak. Wi-Fi sześć, bo dlaczego twój stream miałby się kiedykolwiek zacinać w środku kulminacyjnej sceny? A dźwięk? Podwójne głośniki dwanaście pół W. Gotowe na Dolby Atmos. Ale może najważniejsze, to jest telewizor za pięćset dolarów, który tak nie wygląda od chwili, gdy ściągasz folię i twoje własne odbicie mruga do ciebie. Nie jest doskonały. Pilot jest trochę plastikowy. I zabawka dziecka potoczyła się pod podstawkę w trakcie montażu. Zauważysz, bo prawdziwe domy nie są studiami. Ale o to chodzi. To dobrze czuje się w rzeczywistości. I, i czasami to jest warte więcej niż same liczby. Drugi ekran wchodzi po cichu. T C L C sześćdziesiąt pięć K. Nie głośniejszy, mądrzejszy, nie jaśniejszy, roztropniejszy. To lekcja powściągliwości. Design, który nie dominuje, ale sugeruje. Ramka niemal niewidoczna. Nóżki tak smukłe, że prawie unosisz ekran w powietrzu. A jednak w środku trzyma poziom. Quantum Dot spotyka mini L E D z osiemdziesięciu stref wygaszania. Trochę mniej kontroli niż Xiaomi, ale trochę więcej finezji. Kolor tutaj nie jest tylko żywy, jest zniuansowany. Czerwienie wydają się ciepłe, nieprzesycone. Błękity otulone, nie rażące. Mówią dziewięćdziesiąt cztery procent D C I P trzy. To mowa inżynierów, ale to, co czujesz, to odcienie skóry, które wyglądają ludzko. Trawa, która nie krzyczy neonem. Ogień, który migocze pomarańczowo. Nie telewizyjnie pomarańczowo. I omija pułapkę, w którą wpada wiele tańszych mini LEDów. Halo.
Ta poświata wokół jasnych obiektów w ciemności. T C L ją udoskonalił, złagodził. Żaden gracz nie chce migotania. Żaden nocny Marek nie chce rozkwitu pikseli. Współczynnik kontrastu jest mocny, sześć do jeden. Czasami wręcz kinowy. A procesor? A I P Q Pro. Co? Znowu, brzmi jak specyfikacja. Ale co to oznacza? Gdy wchodzisz do pokoju i włączasz The Whale na Netflix, czerń nie miażdży detalu. Biel nie oślepia. Obraz się dostosowuje. Jak twoje oczy. Po cichu. Inteligentnie. Natychmiast. U podstaw tej równowagi leży chip MediaTek. W parze z trzy gigabajty RAM i pełnym dostępem do Google T V. Nic się tutaj nie spowalnia. A jeśli rzucisz w niego pięć aplikacji w ciągu godziny, między maluchem oglądającym Cocomelon, a tobą przeglądającym Prime Video o północy, oddycha przez chaos. Częstotliwość odświeżania? Natywne sto czterdzieści cztery herce. A opóźnienie wejściowe pozostaje niskie, między piętnaście a dwadzieścia milisekund, co realistycznie oznacza wystarczająco szybki dla Call of Duty, wystarczająco płynny dla Rocket League, a co najważniejsze, konsekwentny. Konsekwencje poczujesz najbardziej na tym telewizorze. Nie próbuję być krzykliwy, próbuję przetrwać. Jeśli chodzi o dźwięk, cicha niespodzianka. Jest wbudowany subwoofer. dwadzieścia watów. Pod spodem. Dyskretny. Wystarczająco głęboki bas, by pominąć soundbar, jeśli twoja przestrzeń jest mała. Dolby Atmos i D T S X tańczą ponad i wokół, nie tylko w lewo i w prawo. Ale prawdziwe życie? Ten moment, gdy nalewasz herbatę w środku sceny, a głos szepcze zza kanapy, łapie cię. Sprawia, że się zatrzymujesz. To jest znak, że dźwięk robi swoją robotę. Nie popisując się, tylko pojawiając się. Łączność tutaj odzwierciedla myślenie przyszłościowe. Wi-Fi pięć, nie sześć, mały kompromis. Bluetooth pięć przecinek cztery, cztery porty H D M I, dwa w pełnej specyfikacji gotowe na cztery K sto czterdzieści cztery herce, jeden U S B i klasyczne opcje audio, na których większość ludzi wciąż po cichu polega. T C L C sześćdziesiąt pięć K nie przyćmiewa innych. On ich przeżywa. Nie wygrywa na zrzutach ekranu. Wygrywa w dwugodzinnych filmach, w niedzielnych maratonach seriali, w pomaganiu rodzicom nawigować bez potrzeby twojej pomocy. To ma znaczenie. Ale jeśli chcesz odrobinę więcej elegancji w głębi sceny, będziesz chciał spojrzeć na następny panel. Hisense E I N Ten tutaj, ten zaskakuje. Hisense zawsze unosił się poniżej reflektorów. Wystarczająco blisko nadziei, wystarczająco daleko od pewności. Ale dwa tysiące dwudziesty piąty zmienił tę wątpliwość w detal. Panel V V A, Mini L E D, Quantum Dot. Nie tylko marketing. To działa. sto sześćdziesiąt lokalnych stref wygaszania. Współczynnik kontrastu nieco niższy niż T T L, około pięć tysięcy jeden. Ale co sprawia, że E osiem Q czuje się inaczej? To jego tekstura. To nie jest najbardziej dokładny obraz, ale najbardziej nastrojowy. Niekliniczny. Niejasny dla samej jasności. Bardziej jak sześćset nitów, skupionych całkowicie na tworzeniu uczucia, nie zalewaniu światłem. Nie poczujesz się przytłoczony, oglądając nocną scenę na tym. Poczujesz się, jakbyś w niej był. I to jest inny rodzaj doskonałości. Gaming? Nadal osiąga sto czterdzieści cztery herców FreeSync. V R R. A opóźnienie? Imponujące trzynaście milisekund. Jest szybki, ale ważniejsze, stabilny. Nie spada pod presją, nawet gdy klatki skaczą albo przechodzisz z Wiedźmina na stream cztery K Formuły jeden. System operacyjny tutaj to nie Google T V, to VIDAA U siedem. Płynniejszy, niż byś się spodziewał. Mniej aktualizacji, ale więcej skupienia. W pewnym sensie więcej spokoju. A spokój jest niedoceniany, gdy po prostu chcesz dotrzeć do swoich seriali. Nie jest doskonały. Mniej ustawień H D R, nieco niższe pokrycie D C I P trzy na poziomie około dziewięćdziesiąt procent. Kolor wciąż żywy, ale czasami czuje się interpretowany, a nie dokładny. Ale jego design elegancki, solidny. Jedna centralna podstawa, która zajmuje mniej miejsca niż style z podwójnymi nóżkami. I subwoofer. Kolejny. dwadzieścia watów tym razem. Plus dwa satelity dziesięciowatowe. Zbalansowany. Celowy. Wystarczający dla pomieszczeń poniżej dziewięciu metrów bez żadnych dodatków. Wyobraź sobie, niedziela. Makaron stygnie na blacie. Wycierasz sos z policzka swojego dziecka. A film studia Ghibli szepcze w tle. To właśnie E osiem Q robi dobrze. Życie wokół ekranu. Nie tylko to, co jest na nim. Nie jest lepszy niż T C L, ani tańszy niż Xiaomi, ale po prostu czuje się żywy w inny sposób. I czasami, gdy przechodzisz obok pokoju i blask zatrzymuje twoje kroki, wtedy zdajesz sobie sprawę, może nigdy nie chodziło o specyfikację, może zawsze chodziło o obecność.